Witam Was serdecznie, moi drodzy. E, czas zacząć budowę tej mojej oranżerii, zimowni. Zwał jak zwał. Więc się śmieję, jakby to Pawlak powiedział do Kargula nadeszla wiekopomna chwila, coś takiego to było, nie? No więc tam nadeszła ta chwila, no i zaczynamy. Słuchajcie, od znajomego murarza, bo to jest podstawą, pożyczyłem sobie sprzęt laserowy, który mi wyznaczy poziomy i kąty. Jak wiecie, tu stała, stała ta szklarnia, ta moja, a w tym momencie będzie kawałkiem akurat będzie tutaj ta, ta część do, do oranżerii. No i tu, gdzie jestem, gdzie stoję, też będzie ta oranżeria. Muszę wyznaczyć kąty pro, kąt prosty tego budynku, który będzie budowany. Jak to się mówi, ścianę. Tu już mam ścianę jedną, tą ścianę mam wyznaczoną, ten bok i od tego boku, on jest według, według płotu wyznaczony i od tego boku będziemy wyznaczać, będę wyznaczał kąty proste, no i wymiary i dalej. No tak jak Wam pokazywałem, to centralne leży na razie. Mam nadzieję, że nie zostanie uszkodzone, będzie przerabiane, ale to wszystko, ale będzie przerabiane nie to, co jest w tej chwili na ścianach, tylko to, co tu było w ziemi. Będzie inaczej wszystko, ale to o wszystkim będzie w miarę na bieżąco postępowujących prac będzie o tym, będę o tym opowiadał. Także widzimy się, moi drodzy, za momencik. No moi drodzy, i tak, laser mam ustawiony. No i co ten laser mi pokazuje w tym momencie? Na tych przygotowanych kołkach, nie wiem, czy to będzie widać, widzicie? Tu nawet widać o linię na tych zieleninie, taka zielona idzie, akurat ten laser jest zielony. Pokazuje mi poziom na tych wszystkich narożnikach. I teraz wiadomo, że w tym momencie tu ten poziom, który chce, będzie najniższy, ten co, o, który będzie podstawowy, będzie to, to jest wyznacznikiem. Czyli od tego, od tej kreski lasera do tego, ile jest centymetrów. I wtedy tak samo metrówką przeniosę to na każdym jednym, na każdym jednym tym przygotowanym właśnie tych, na tych kołkach. I to mi wyznaczy poziom, poziom fundamentów. No i teraz tak, jak mam wyznaczony, to później już przełączę laser na kąty. I jak mam wyznaczoną tą linię prostą, tak wyznaczymy później już narożnik. No i tak wytyczę w tym momencie, wytyczę w tym momencie powierzchnię tego budynku.
No, podejrzewam, że mnie zastanie noc, także że, że, że za wiele już nie, nie, nie pokażę Wam. Ale no, tak zaczynam pracę od tego. No i słuchajcie, jak już będę miał wytyczone, wtedy załóżmy przykładowo, że, że no tutaj przejdziemy, bo tu jest tak zrobione tymczasowo. O. Tu wy, wy, powiedzmy, że wychodzi narożnik i w tym miejscu będzie stał, będzie, będzie filar. Tu wiadomo, że będzie wszystko kopane, zagłębione i tak dalej, nie? Będzie wbetonowany filar i w każdym tym narożniku. To będzie, to na tym będzie się opierała później cała konstrukcja, która będzie spawana. O wszystkim będę Was informował, pokazywał. Także tak to widzicie wygląda. No i tak właśnie zacząłem pracę. E, termin realizacji? No przewiduję sobie, tak ja sobie założyłem, że do piętnastego sierpnia będę miał skończone. Ale czy mi się uda? No czas pokaże. Człowiek planuje dużo, życie weryfikuje, wiadomo, że, że, że swoje, nie? My możemy chcieć dużo, a, a różne rzeczy yy, przeciwstawień, jak to się mówi, losowe tego, no wiadomo jak jest. To tak wszystko na dzisiaj w skrócie z tej właśnie pracy. Mówię, słoneczko zaraz zachodzi, a w sumie laser najlepiej o tej porze widać, więc muszę się brać za, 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 za pracę, bo ja muszę jutro oddać ten laser, także że tak to wygląda. Więc widzimy się już następnym razem. Może już będę coś tam kopał fundamenty, może będziemy z bloczków coś już murowali, a może będziemy spawać konstrukcję. Co będę działał, to Wam pokażę. Także do zobaczyska, do następnego razu. Trzymajcie się.